Lubię gry z dużym, otwartym światem i do takich gier właśnie szukam komputera. Mój budżet? dwa i pół tysiąca złotych. Dawid, Wojtek, czekam na wasze propozycje, a ja wybiorę tą, którą uznam za ciekawszą.
Dziś tych dwóch panów zmierzy się ze sobą. Czas na wojny komputerowe.
Zadanie, jakie otrzymaliśmy tym razem od Piotrka, wydaje się być no, teoretycznie proste. Za dwa i pół tysiąca faktycznie można złożyć komputer do grania, nawet te bardziej wymagające tytuły. Ale tak sobie pomyślałem, że to prawdopodobnie oznacza i tak dosyć podstawową kartę graficzną. A co gdyby jednak wybrać znacznie mocniejszy akcelerator, niż by na to teoretycznie budżet pozwalał? O proszę, pierwsze co otworzyłem i już piękna propozycja. trzydzieści sześćdziesiąt Dual od Asusa. Wiecie co, nie będę szukał dalej, ja to biorę. Trochę blisko już czterdzieści sześćdziesiąt, która jest jednak wydajniejsza, ale mamy dwanaście gigabajtów ramu, no jednak sto pięćdziesiąt zostaje w portfelu. Procesor, no tutaj znowu od razu na początek bardzo dobra propozycja. Podoba mi się ten konfigurator, muszę wam powiedzieć. On chyba wie, co ja chcę tutaj złożyć. Tani i wydajny komputer. Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, procesor sześciordzeniowy, więcej do gier nie potrzebujemy, troszkę starawy, ale ta architektura nadal się sprawdza. Pamięci, wybierzemy sobie teraz pamięci i co byśmy tu mogli wybrać? Do trzech tysięcy dwustu to jest maks, co ten procesor realnie jest w stanie obsłużyć, także sobie limitujmy do tego momentu. No i myślę, że szaleć nie będziemy, szesnaście gigabajtów to jest maks. Oczywiście kryterium wyboru, cena. I co tutaj widzę? No te są bez radiatorów, to nie. Tutaj trzeba czekać, tutaj trzeba czekać, a ja chcę, przypominam, na teraz, ten komputer musimy dzisiaj złożyć, czyli proszę bardzo, w magazynie mamy te oto G-Skilla. No to co, bierzemy.
Dwa i pół tysiąca złotych na komputer, mhm, mhm, jak najbardziej. Moja propozycja, <laughs> konsola, idealny sprzęt do grania. No ale Piotrek albo Wojtek wymyślą grę, której konsola nie obsługuje, no i żegnaj genia, od razu przegrana, więc jak najbardziej mam swoją propozycję. Jest wręcz zadziwiający, jak ogromny jest wybór części i to nowych w zestawach do dwóch i pół tysiąca złotych. Początkowo, w przeciwieństwie do ostatniego, postawiłem na procesor Intela, ale potem trochę pomyślałem, trochę przekalkulowałem. Dwa tygodnie później mój wybór ostateczny padł na procesor od A M D, dokładnie Ryzena pięć cztery tysiące pięćset. Jednostka boksowa użyje chłodzenia wbudowanego, a jak wygląda pozostała część komponentów? Płyta główna, w której będzie procesor zainstalowany, to konstrukcja od M S I, a dokładnie model A pięćset dwadzieścia M Pro A. Budżetowa, no ale już tutaj trzeba było ciąć. Pamięć RAM to kolejny element, na którym zaoszczędziłem i wziąłem dwie kości od G-Skilla, ale nie oszczędzałem na pojemności. osiem giga każda, czyli szesnaście gigabajtów w sumie. Oszczędziłem na ich taktowaniach, bo są to kości taktowane zegarem zaledwie trzy tysiące dwieście megaherców. Mało, nie mało, dużo, nie dużo, w każdym razie liczę, że troszeczkę je podkręcę.
Teraz płyta główna i tutaj powiem Wam od razu bez żadnych ogródek, with no little garden, będziemy szli po bandzie, jeżeli chodzi o cenę. Nie chcemy tutaj dopłacać nic zupełnie, także kryterium wyboru cena. Do tego procesora, do tych zastosowań nie potrzebujemy nic. Piotrek nic nie mówił o jakichś zastosowaniach, że potrzebuje więcej U S B albo czegoś takiego, także bierzemy najtańszą, jaka jest dostępna. Mamy tutaj na chipsecie A pięćset dwadzieścia, oczywiście micro A T X, no taniej się nie da, a będzie działać, będzie dobrze działać. Oczywiście sekcja zasilania mogła być tutaj jakkolwiek chłodzona, ale spokojnie weźmiemy obudowę, która będzie dbać o wentylację. Widzę nową, ciekawą propozycję od Kruxa. Jest mała, także będzie fajnie, że tego komputer nie zajmie nam dużo miejsca, bo jest od razu w micro A T X. Także myślę tak, idziemy w tą obudowę. Jest szkło, będzie się Piotrkowi podobać. Co prawda obawiam się, że nic tu się nie będzie świecić, no ale co zrobić? Co możemy zrobić z dyskiem, tak żeby zostały chociaż dwie stówki na zasilacz? No to nam zostaje dysk za mniej niż dwie stówki. I proszę, mamy od razu tutaj widzę mojego ulubionego Lexara N M sześćset dwadzieścia pięćset dwanaście gigabajtów. Myślę, że właśnie to wybierzemy. No i ostatni, ale nie najmniej istotny, będzie tutaj zasilacz. No i budżet nam zostawia miejsce na mniej więcej sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Od razu wskoczył nam tutaj Chieftec G P S pięćset watowy zasilacz. Chieftec, no nie muszę chyba nikomu przedstawiać, bardzo solidna firma z tradycjami, także tutaj nie mam żadnych obaw, że to będzie działać, to będzie naprawdę świetnie działać. Finalna kwota dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i czterdzieści pięć groszy. Także Piotrek, pięćdziesiąt pięć groszy zostaje w portfelu.
Płyta posiada tylko dwa banki pamięci, oba będą zajęte, ale wykorzystanie tutaj trybu dwukanałowego to jest absolutnie must have, bo bez tego zapomnijcie, zestaw nie będzie działał prawidłowo. Ważniejsze jak opóźnienia no jest nawet wykorzystanie trybu właśnie dwukanałowego. Nie oszczędzałem totalnie natomiast na dysku i podobnie jak w poprzednim zestawie za tysiąc pięćset złotych postawiłem również tutaj na konstrukcję S S D oczywiście, ale również N V M E. Co więcej, parametrami nawet nieco wydajniejszą niż Lexar N M sześćset dwadzieścia. Mowa oczywiście o W D Blue kosztem dwunastu gigabajtów pamięci. Płyta również posiada slot, dysk jest jak najbardziej obsługiwany. Jedyny minus to, że nie ma tutaj żadnego radiatora, nawet w postaci takiej metalowej blaszki. Trochę szkoda, bo sama płyta również takiego nie posiada. No i proszę, połowa komputera praktycznie gotowa.
Wróciłem z zakupów, mam już wszystkie części i nie zgadniecie, co się stało. Kiedy byłem odebrać wszystko w salonie, okazało się, że ceny nieco spadły w dół i można było dostać taką oto płytę od ASRocka jeszcze taniej. Oczywiście nówka cewka, nieśmigana. Także dziękuję pracownikom salonu za tą podpowiedź, a my bierzemy się za montaż. Dla wszystkich hejterów tanich płyt to nie jest tak, że tu nie ma żadnego chłodzenia. Mamy radiator na chipsecie, potężny.
Radiatorek. Zresztą sami się przekonacie, że tutaj ta sekcja zasilania, mimo że będzie gorąca, to wszystko będzie jeszcze całkowicie w normie. Nie każdy potrzebuje od razu płyty głównej, nie wiadomo jak dokokszonej, zwłaszcza że to jest też budżetowy procesor. One tak nie pobierają więcej niż pięćdziesiąt sześćdziesiąt watów, nawet w stresie. Rozbudowa pamięci no nie będzie za bardzo istniała. Co prawda możemy moduły wymienić na mocniejsze, kupić po prostu pojemniejsze dwa razy szesnaście gigabajtów i kiedyś tych się pozbyć i włożyć nowe. Ale nie jest to aż tak komfortowa sytuacja, jak po prostu dołożenie nowych pamięci. Dysk M dwa chłodzenia na tym etapie niezbędnie nie potrzebuje. Nie jest to aż tak szybki dysk, nie jest to aż tak duży dysk. Owszem, fajnie jak ten radiator by był, przy dużym obciążeniu dysku i wszystkiego innego w obudowie pewnie miałby lepsze warunki, ale jakby nie jest to krytyczne z punktu widzenia gracza. W grach ten dysk aż tak mocno nie jest obciążany, jedynie podczas instalacji, no ale ile razy instalujecie gry. Także serio, nie ma sensu się na tym konkretnie skupiać, kiedy szukacie komputera do grania. Serce komputera złożone i naprawdę jestem pod wrażeniem, że za niespełna osiemset dziewięćset złotych udało nam się złożyć coś, co moim zdaniem powinno Piotrkowi naprawdę długo posłużyć. Mamy tutaj w sumie sześciordzeniowy procesor, szesnaście gigabajtów szybkiej pamięci i terabajtowy, no w sumie nie, półterabajtowy dysk. Także całkiem dużo za całkiem niewiele.
Przede wszystkim po ostatnich uwagach Piotra, które sobie mocno do serca wziąłem,
Tu mam wrażenie, jakbym dostał półprodukt.
postawiłem na lepszą obudowę. Też te parę groszy zaoszczędzone tutaj dorzuciłem. Jest to obudowa Logica model J dwadzieścia trzy. Ona wielkościowo to nadal jest obudowa, która obsługuje płyty w standardzie A T X, ale to jest taki mniejszy mini tower, nawet nie. I przede wszystkim jest znacznie lepiej wentylowana, bo cały front praktycznie, od, no może ja przesadziłem cały, połowa frontu to siateczka tak naprawdę. Również mam otwory wentylacyjne z boku, do góry niestety nie, z tyłu miejsce na opcjonalny wentylator, na który już mi troszeczkę siana zabrakło. Jest ona przede wszystkim lepiej wentylowana, ale też się tak nie palcuje jak ten model, który wziąłem ostatnio.
To nie dość, że już się wypalcowało tak obleśnie.
Chociaż blachy są nadal taki grubszy karton, to ta obudowa już posiada odrobinę miejsca na aranżację, chociażby właśnie w postaci tego przetłoczenia. Tutaj też jest jakieś przetłoczenie, więc teoretycznie nawet troszeczkę wyższe chłodzenie mogłoby wejść, ale nie ma takiej konieczności, bo tutaj box tak naprawdę robi całą robotę i mam cichą nadzieję trochę tym razem porywalizować z Wojtkiem, również wydajnościowo. O ile obudowa już jest gotowa do montażu w niej płyty głównej, w zasadzie i z pamięcią RAM i z dyskiem, to brakuje w niej jeszcze zasilacza. Jest na tyle mała, że lepiej zamontować go teraz, a nie potem. I tutaj do zestawu trafi zasilacz od Thermaltake'a Light Power o mocy zaledwie czterystu pięćdziesięciu watów. Początkowo do zestawu z Intelem wybrałem zasilacz Chieftec'a, nieco mocniejszy, pięćset watowy, ale stwierdziłem przy upgrade'zie, że w zasadzie ten Thermaltake w zupełności powinien wystarczyć.
Zarówno do procesora, jak i karty graficznej z niewielkim zapasem mocy. Podkreślę, z niewielkim, bo tego zestawu raczej pod rozbudowę nie przewiduję, chociażby z uwagi na fakt, że pamięci RAM już nie dołożymy, trzeba będzie ją co najwyżej wymienić, więc i tutaj nie szarpałem się z jakimś specjalnym zapasem mocy, bo pewnie całość poleci do wymiany, jeżeli już.
Pora teraz na obudowę i powiem szczerze, że jestem zadowolony z mojego wyboru. Krux w tej wersji okazał się być całkiem solidną konstrukcją, nic tutaj się nie ugina. Oczywiście blacha nie jest jakoś potężnie gruba, ale mamy szkło hartowane w zestawie. Na froncie zmieścimy nawet radiatory do dwustu czterdziestu milimetrów, ewentualnie trzy wentylatory sto dwadzieścia milimetrów, ale wtedy już raczej bez radiatora, na którego już zabraknie miejsca na dole. Także na przyszłość fajna opcja rozbudowy. Możemy zmienić procesor na znacznie wydajniejszy, o ile ta płyta <laughs> pozwoli, i wtedy chłodzić go faktycznie cieczą. Powiem Wam, że to już była pierwsza duża różnica względem zestawu, który ostatnio składaliśmy. Tutaj obudowa faktycznie okazała się być bardziej sztywna od tej tacki, od płyty głównej, także spory plus dla Kruxa. Pora zamontować zasilacz. Jest dokładnie taki, jak być powinien. Jest wielki, ciężki i czarny. Tak, zasilacz. To nie jest takie oczywiste, bo często w tych tanich zasilaczach dostajemy białe zasilacze, ani też nie są szczególnie ciężkie, co oznacza, że w środku nie ma na przykład mocnego kondensatora. Jedna linia zasilania, dwanaście woltów, czterysta pięćdziesiąt sześć watów na tej linii. W zupełności do naszej konfiguracji wystarczy. Większość roboty za nami, pora na gwoździa naszego programu, czyli R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Wersja oczywiście dwunastogigabajtowa, stanowczo nie można jej mylić z ośmiogigabajtową wersją, która jest pożałowania godna. Natomiast tutaj karta jest nadal niewielka, ale bardzo wydajna. Taka ciekawostka dla Was, w przeciwieństwie do R T X czterdzieści sześćdziesiąt na przykład, to ta trzydzieści sześćdziesiąt robi pełen pożytek z całego złącza P C I Express razy szesnaście, czyli wszystkie te piny mają połączenie z naszym układem, z naszym G P U, a nie tylko osiem z nich, znaczy się połowa, jak w nowszych kartach. No i oczywiście zasilanie. Wcześniej już przeprowadziłem sobie kabelek. Zasilacz ma właśnie przewód ośmiopinowy, także wszystko powinno działać. Nawet kabel management mi całkiem ładny wyszedł, tylko trytytki jeszcze poucinam.
Nie mogłem sobie tego darować, bo im dłużej składam komputer w tej obudowie Logica J dwadzieścia trzy, tym mam dla niej większy szacunek. Nie tylko ma bogate wyposażenie w porty, nie palcuje się, jest, nie, jest całkiem przewiewna, to mało tego, zobaczcie to, przewody w zasadzie w ogóle jeszcze nie są tutaj z tyłu ułożone. Wszystko sobie z grubsza wrzucę i patrzcie to, bez tak naprawdę nawet wielkiego dopychania. Wystarczy tutaj po prostu tej cienkiej dosyć obudowie przytrzymać te boki i to siedzi. To jest zamknięte. Jestem naprawdę w szoku. Tym razem Wojtek mi nie podskoczy z obudową.
Ja już jestem powoli na finiszu budowy mojej jednostki i nie ukrywam, że to czysta przyjemność. Został ostatni element, czyli karta graficzna i nie ukrywam, że to właśnie pod nią oraz pod procesor dobierałem resztę podzespołu. Gdzieś tam sobie w głowie umyśliłem, że chcę mieć właśnie zestaw oparty na Ryzenie cztery tysiące pięćset i R X siedem tysięcy sześćset w kwocie do dwóch i pół tysiąca złotych. I łupem padł Sapphire. Ja tutaj nie mam wątpliwości, Wojtek na pewno zmajstruje coś innego. Jestem ciekawy, już się nie mogę doczekać testów porównawczych. Myślę, że tym razem chyba z dyskiem aż tak nie przyoszczędzi.
Dotarł do mnie Dawid i zobaczcie, co przyniósł. No, miał być porządny komputer, dwa i pół tysiąca, a ty znowu to samo przyniosłeś. Nie dotarła wiadomość.
Nie, nie, nie jest to samo. Tym razem ja chcę być ten nierozsądny, ale nie powiem, bo ta maszyna jest inspirowana dość mocno Xboxem.
Jeszcze widzę, prawie jedną ręką byłbyś w stanie ją podnieść.
Tak, jest bardzo lekka. Żałem.
Czekaj, zmierzmy sobie, który ma większego. O, mój jest większy. Ja powiem ci, że...
Jeszcze powiedzieć, że grubszy.
<laughs> Gdzie jest, panie szyba? Czemu za... zalepił szybę? No, u mnie
No zapomniałem, że to ma być aż tak gamingowy, że musi być szyba.
ten pomarańczowy pasek.
Bo gamingowy. Słuchaj, już masz znacznie lepiej wentylowaną obudowę niż w poprzednim zestawie.
Wentylowaną. Czym wentylowaną, przepraszam bardzo?
Otworami.
Otworami, <laughs> tak.
<laughs>
To ty się też wentylujesz otworami.
Zobacz.
Świetnie. Ja mam wentylatorek, mam prawdziwą wentylację, jest porządnie dwanaście milimetrów, nie, dwanaście milimetrów trochę mało, sto dwadzieścia milimetrów wentylator.
Tak? No. No chyba tak złożyłem, że tu w zupełności to się nie grzeje.
W każdym razie widzę, że nasze komputery są zaskakująco podobne z jednym małym detalem, tak na pierwszy rzut oka. Ty masz czerwoną kartę, moja jest zielona, no teoretycznie zielona.
No. No słuchaj, inspiracja konsolą, tak, czyli A M D full. I tak stwierdziłem, że tak ma być, tak?
Mhm. Celujesz w trzydzieści F P S-ów, rozumiem. E, co to jest, sześć sześćset?
Nie, siedem sześćset, dokładnie, tak.
siedem, zmieściłeś siedem sześćset w tym budżecie.
Tak, zmieściłem się siedem sześćset, ale tak jak mówię, dzisiejszy mój zestaw nie jest tak rozsądny jak ostatni, bo tak, poza obudową, która widać już na pierwszy rzut oka, że jest tańsza, dałem również płytę, która w mojej ocenie nie umożliwia rozbudowy, ale do tego zestawu w zupełności wystarczy i zapewnia faktycznie całkiem niezłą, nie tylko, no,
No. To miałem taką samą ideologię. Płytę mamy chyba tą samą, też jest, widzę tutaj pięćset dwadzieścia, u mnie też jest pięćset dwadzieścia.
tak, pięćset dwadzieścia, no, ale widzę, że u Ciebie podobnie też nie szliśmy raczej w jakąś wielką rozbudowę na przyszłość, bo tylko dwa sloty pamięci, oba zajęte, no,
Nie, nie. No te płyty zawsze mają dwa sloty pamięci, to jest ich jakby feller.
to jest dokładnie.
Natomiast co chciałem zwrócić uwagę, moja płyta, tutaj wam pokażę, ma analogowe wyjście wideo również dodatkowo,
Mhm. Moja ma cyfrowe, więc jest lepsza.
z którego żaden z nas nie skorzysta, ponieważ nie mamy zintegrowanych kart graficznych.
Nie.
Ale gdyby kiedyś procesor zmienić, to można by z tego skorzystać.
Nie, nie, nie. Tak, ale co ciekawe, nie wiem jak twoje wrażenia, ale ja składając zestaw za dwa i pół tysiąca miałem po prostu taką rozkminę, bo wbrew pozorom już jest tak duży wybór podzespołów, że tu naprawdę można skroić można je pod każdym tak naprawdę względem pod własne preferencje.
Mhm. Tak. Można w tą lub w tą stronę. Procesor, rozumiem, masz tutaj włożony trzy tysiące sześćset, tak?
No to widać, tak? Nie, nie trzy tysiące sześćset, nie.
Co? Nie? Co, że się tam...
Wiadomo, że Ryzen, natomiast upatrzyłem sobie cztery tysiące pięćset. Stwierdziłem, że ma być cztery tysiące pięćset i koniec, i żadnej rozmowy.
No nie. Tyle to nie.
Chociaż tak, tyle, że tak, bo pierwotnie miał tu w ogóle być Intel, dziesiąta generacja, co prawda, ale potem stwierdziłem, że
No to już byś lepiej wyszedł, wydaje mi się. No wiesz, z tego co mi wiadomo, nie testowałem konkretnie tego modelu, ale ten Ryzen ma naprawdę mocno przycięty cache. A gry lubią cache.
ma przycięty cache, gry lubią cache, zgadza się, ale te parę groszy dołożyłem na przykład do karty graficznej. To jest R X siedem sześćset i co ważne, to jest Sapphire. Karta, która raz, że jest cicha i przede wszystkim bardzo mało awaryjna.
Mówisz? Nie wziąłeś pierwszej najtańszej? No wziąłem pierwszą najtańszą, ale szczęśliwie był to faktycznie Asus Dual, czyli karta też całkiem cicha. Byłem też zaskoczony, że to dosyć cicho pracuje. Dyski widzę mamy podobne, pięćset dwanaście u Ciebie, pięćset dwanaście u mnie.
Tak.
Nie jestem pewien, czy ten, czy ten dysk na pewno na trzy zero będzie uzyskiwał takie prędkości, jak deklaruje producent dla wartości cztery zero.
Ma znaczenia tutaj. Zależy.
Możemy to sprawdzić później.
Możemy to sprawdzić.
Aż jestem ciekaw. To, to co jeszcze chciałem, tylko już zacząłem mówić, że pamięci oszczędziłeś na radiatorze, no też nie jest to szczególnie istotne.
No,
Też obydwoje nie mamy radiatorów na S S D, no bo te płyty główne tego nie przewidują.
niestety nie.
Są w porządku.
Zasilacze widzę, że mamy inne i to jest chyba taki, który pierwotnie planowałem do zestawu z Intelem, natomiast ostatecznie wziąłem sobie Thermaltake'a i to też taki, to jest pięćset watów, jak dobrze kojarzę.
Mhm. No, moc jest podobna. Tak naprawdę te karty, tak, pięćset watów.
Tak, a tu jest czterysta pięćdziesiąt, do tego zestawu również w zupełności wystarczy, więc stwierdziłem, że absolutnie nie ma sensu tutaj dawać nic więcej.
No dobrze, myślę, że wiemy już wszystko o, o komputerach. Na pierwszy rzut oka mój zdecydowanie lepszy.
No absolutnie nie zgadzam się z tym. To, że już masz jedno złącze U S B mniej na budowie, to już przemilczałeś.
E, no, proszę Państwa, lecimy z testami, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No. Tak.
Wszystko gotowe do testów i słuchajcie, mamy od Piotrka listę gier, które mamy przetestować. Piotrek, jak wiecie, powiedział, że zależy mu na grach imersyjnych, chce zwiedzać wielkie, otwarte światy i dlatego też wskazał między innymi Red Dead Redemption dwa, od której zaczniemy. I tutaj tak, mamy rozdzielczość Full H D i ustawienia najwyższe, najbardziej wymaksowane jak tylko się da w DirectX dwanaście bez upscalingu.
Bez upscalingu, dokładnie mamy różne karty, to też będzie ciekawie potem sprawdzić, jak wygląda D L S S, a jak wygląda F S R, ale najpierw testy takie bazowe.
Żeśmy się rozgadali, a trzeba lecieć z testem. Zaczynamy na trzy. Raz, dwa i trzy. Myślisz, że mój będzie szybszy?
Nie wiem.
Zobaczymy. Twój <laughs> troszeczkę faktycznie się spóźnił, ale to są minimalne różnice, natomiast już widać, że masz dziesięć procent więcej F P S-ów, tak na oko.
Minimalne, no.
Jeżeli chodzi o temperatury, mamy bardzo podobnie na kartach, około sześćdziesiąt sześć pięć stopni, przy czym u mnie hotspot ma siedemdziesiąt osiem, a u Ciebie już osiemdziesiąt osiem.
dziesięć stopni różnicy na procesorze.
Ale zobacz, jaka różnica w wydajności tutaj, w tym konkretnym ujęciu.
No tutaj jest dużo.
Cały czas te dziesięć procent przewagi uzyskujesz. Jestem zdziwiony, bo myślałem, że bardziej dostanę po tyłku.
Ale dostałeś.
Dostałem. No jest mniej więcej dziesięć, troszkę poniżej dziesięć procent przewagi w średnim F P S-ie, ale zwróćcie uwagę, że u mnie jest niski F P S większy, co może wynikać z na przykład szybszego procesora, no bo z pamięci,
Szyba ci nie zrobiła. Z pamięci procesora, bo taktowania procesora te są wyższe, natomiast cache robi tutaj tą pewną robotę i tu faktycznie może być przewaga właśnie po twojej stronie, stąd ten delikatnie wyższy wynik w minimalnym F P S-ie, bo w średnim wygrałem.
tak, z cache'u, tak, dokładnie.
Zanim przejdziemy do kolejnej gry, uruchomimy jeszcze w rozdzielczości Full H D te gry, ale już z włączonym D L S i F S R-em. To może być ciekawe.
Chcieliśmy uzyskać ponad sześćdziesiąt klatek dla Piotra, więc musimy coś jeszcze tutaj poprawić i jesteśmy ciekawi, który da lepszy obraz w takich ustawieniach. Nie ma żadnej regulacji. dwadzieścia siedem cali, no ale ma G-Synca, to jest odświeżanie, bo to jest sześćdziesiąt herców <laughs> monitor i kur-, G-Sync na zasadzie why?
Ale ma G-Synca.
No dobrze, mamy odpalone i teraz szukamy różnic w jakości, bo jeżeli chodzi o płynność, zwróćcie uwagę, że się mocno zbliżyły do siebie te komputery, żeby nie powiedzieć,
Tak, no i testy nie idą identycznie, więc
żeby nie powiedzieć, że teraz ja mam przewagę, a mamy w obydwu przypadkach ustawienia jakość. Słuchajcie, zrobiliśmy dwa testy. Jeden to był test Full H D z D L S S i F S R i tutaj już było pierwsze zdziwienie, bo się okazało, że GeForce R T X wygrał.
tak. Tak, no.
Minimalnie, ale dał troszeczkę więcej F P S-ów i tu podejrzewamy, że już weszło ograniczenie procesora.
No jest to możliwe.
Natomiast w, po zwiększeniu rozdzielczości tutaj wymusiliśmy wyższą rozdzielczość za pomocą D S R NVIDIA, czyli tak naprawdę e, tak, komputer udaje, że ma monitor z większą rozdzielczością i renderuje się w wyższej rozdzielczości, po prostu no i tak nie daje ta, aż tak dobrego wizualnie efektu.
Sztucznie podbiliśmy.
I tutaj wydajność znacząco już przewyższyła to, co u Ciebie jest uzyskiwane.
Mhm.
Trudno powiedzieć, prawdopodobnie to już, to już po prostu Radeon, wydaje mi się, na bardzo niskiej, obciętej szynie pamięci może sobie nie radzić z taką rozdzielczością, nawet z F S R-em.
O dziesięć F P S-ów.
Mimo że pamięci mu nie brakuje, bo tutaj jakby to nie było problemem, nie da się ukryć, że do grania w dwa i pół K z D L S S lub F S R ten zestaw nadaje się lepiej.
No. Jeszcze może być to kwestia samych sterowników od A M D, bo z tymi wiadomo, że A M D zawsze miało pod górkę.
No, aż tak, że już tym teraz nie jest. Ale dobrze, nie przedłużajmy.
Już nie, ale nadal, chociażby samo obciążenie sterowników.
Tak.
Testy w Horizon zakończone i widzicie wyniki na ekranach. Mój zestaw uzyskał średnio dziewięćdziesiąt jeden punktów, co jest całkiem niezłym wynikiem, bo mamy praktycznie cały czas powyżej sześćdziesięciu i to z zapasem.
Mhm.
Komputer Wojtka był minimalnie szybszy, osiem F P S-ów.
Minimalnie. dziesięć procent różnicy.
Minimalnie, podkreślmy to jeszcze raz. Natomiast co jest ciekawe, to również nie tylko F P S ten właśnie średni, ale również minimalny i maksymalny oraz wyniki cząstkowe C P U i G P U, bo w zasadzie sytuacja jest odwrotna jak było ostatnio, czyli tym razem tutaj jest słabszy procesor, mocniejsza grafika, <laughs> która jest, a z kolei u Wojtka jest na odwrót, czyli ma mocniejszy procesor, który ma zapas, tak?
To się nazywa lepiej zbalansowany zestaw.
Nieprawda, masz trochę mocniejszy procesor, z kolei słabszą grafikę i to właśnie doskonale widać w tych wynikach cząstkowych.
Rozumiem, że przemilczysz kwestię dwudziestu prawie procent różnicy w minimalnym F P S-ie, tak? Te spadki u Ciebie poniżej sześćdziesięciu F P S-ów to tak pominiemy sobie.
No, a czemu byśmy mielibyśmy się...
No pominiemy, pewnie.
A twój F P S minimalny to to co?
Gdzie minimalnym? Tam dziewięćdziesiąt dziewięć procent masz osiemdziesiąt pięć F P S-ów.
Ale minimalny na kilkanaście F P S-ów.
A bo żeś pewnie nacisnął klawisz, jak to zleciał.
Nie ma sensu.
Dobrze, szkoda gadać, lecimy z kolejnym testem.
Tak jest oczywiście.
Będzie to tym razem Metro Exodus. Metro Exodus Enhanced Edition, które jest, jakbyście nie wiedzieli, grą, która wymaga ray tracingu.
Wave, u Ciebie prosiłbym stanąć trochę na palcach.
Chyba sobie jaja robisz. Spierdaj.
Kolejny test za nami i no nie da się ukryć, że w przypadku Metro Nvidia ma pewne fory w postaci D L S S, który no dostępny jest tylko dla kart Nvidia, a nie ma opcji F S R. Co więcej, jakby nie patrzeć, mamy tutaj ray tracing, z którym wiadomo karty Nvidia radzą sobie lepiej. No i mimo tego, mimo tego karta Dawida wypadła lepiej. Ale zacznijmy od mojego komputera, gdzie okazało się, że z D L S S aktywnym uzyskaliśmy już blisko pięćdziesiąt F P S-ów średnio. Natomiast bez D L S S-u było to znacznie bliżej trzydziestu, niebezpiecznie blisko trzydziestu bym powiedział. Podczas gdy twój komputer, no cóż, troszeczkę lepiej,
Troszeczkę, ale to też nie były absolutnie wartości, które szczerze mówiąc nawet mnie by jako specjalnie satysfakcjonowały, no ale co się dziwić, jak grę wybrałeś pod siebie.
bliżej czterdziestu. No, wybrałem gry pod siebie oczywiście.
<laughs>
Piotrek wybierał gry i taką grę wybrał.
Tak jest.
No, gra dobra, polecamy zagrać.
Dobra, bardzo dobra. Dying Light dwa, bardzo fajna gra, również polecam. No i tutaj sytuacja jest bardzo klarowna. Zrobiliśmy de facto dwa testy. Pierwszy podstawowy bez wspomagaczy. Jest cały czas zresztą przewaga komputera Wojtka, zarówno w tym średnim, jak i minimalnym F P S-ie. Przy czym w jednym i w drugim przypadku te wartości mniej więcej oscylują w granicach sześćdziesięciu. Mój nieco niżej, Wojtka powyżej sześćdziesięciu F P S.
No i to jest ta różnica.
I podobna różnica jest też w przypadku minimalnego F P S-u. Jeżeli byśmy mówili o klatkach, to jest około sześciu siedmiu klatek więcej na korzyść komputera yy, Wojtka.
Tak. dziesięć procent. Jak uruchomiliśmy faktycznie najwyższe ustawienia. Pierwszy test był po prostu z ray tracingiem, drugi z maksymalnym ustawieniem całej gry i z...
Tak. Przy czym tutaj z F S R-em, a tu z D L S-em.
Tak, dokładnie. To z jednej strony tutaj też momentami ta jakość tego upscalingu, moim przynajmniej zdaniem, nie na twoim, była jednak lepsza, a dodatkowo jednak tych F P S-ów było no te dziesięć procent, nawet nieco ponad więcej.
Jako gracz nie zwróciłbym totalnie uwagi na te faktycznie różnice.
No tak, nie jest to coś, co się od razu rzuca w oczy, ale jak gdzieś spojrzysz, takie detale małe mogą rozpraszać.
Nie.
Ja, że też troszeczkę spaczony jestem, wiem na co patrzeć i mnie to po prostu irytuje, ale faktycznie nie są to takie game changery, wychodzi, że
Ja aż tak spaczony jak Wojtek nie jestem. Ja w ogóle bym tych różnic, tak szczerze mówiąc, nie widział. Musiałbym się naprawdę w nie wpatrywać.
wniosek jest taki, że im nowsza gra, tym troszeczkę lepiej ten mój zestaw sobie radził, więc nie wiem, czy Piotrek nie będzie bardziej skłonny wybrać jednak mojego, lepiej moim zdaniem zbalansowanego zestawu. Została nam ostatnia rzecz do sprawdzenia, czyli to, co Piotrek też nam zlecił, czyli nie tylko gry, ale też ogólnie używanie przeglądarki internetowej. Okazuje się, że z niej też korzysta.
Tak.
No i byłem cały czas ciekaw wyników testów dysku, także ten dysk też sprawdzimy, jak to się ma.
Dysków. Mhm.
Ostatnie testy za nami i o ile mój dysk faktycznie zaoferował prędkość odczytu na odpowiednim poziomie, tak już w tym poziomie zapełnienia, który tutaj mamy, ponad osiemdziesiąt procent, prędkość zapisu spadła dosyć wyraźnie, chociaż ten najbardziej moim zdaniem istotna wartość, czyli te najszy-, najmniejsze wartości odczyty tych najmniejszych plików nadal oferowały całkiem przyzwoity poziom. Z kolei u Dawida,
Tutaj faktycznie wypada dysk lepiej, są wyższe prędkości w zasadzie przede wszystkim zapisu, co jest dość istotne, jeżeli ktoś tych plików dużo zapisuje, zarówno jak chodzi o wartości sekwencyjne, jak i także losowe.
co zastanawia, dlaczego twój komputer za każdym razem znacznie dłużej ładował wszystkie gry. No niemniej u mnie, jeżeli chodzi o przeglądarkę, wyszło no, troszeczkę lepiej, no, generalnie poziom podobny, to są bardzo zbliżone jednostki, jeżeli chodzi o tą wydajność taką ogólną, desktopową.
Bardzo.
Także cóż, pozostaje nam tak naprawdę zawołać Piotrka, przedstawić mu nasze wyniki, nasze dane i on podejmie decyzję i się z nią z Wami podzieli.
Nadszedł czas decyzji. Ja jestem tą osobą, która poprosiła dwóch kolegów o propozycję. No, oni są tacy fajni, że już mi złożyli, a ja mogę wybrać. I zaraz to zrobię. Wy też piszcie w komentarzach, który wy byście wybrali komputer i dlaczego właśnie ten. Mam do wyboru komputer, który ma troszkę lepszy dysk i lepiej sprawdza się w starszych tytułach, też niewiele, kontra komputer, który w nowszych tytułach tutaj lepiej wypada, zwłaszcza przez to, że ma ray tracing, zwłaszcza przez to, że ma te wspomagacze od Nvidii. Nie będę was czarował, decyzja w moim przypadku tym razem, w odróżnieniu od poprzedniego odcinka, jest prosta. Bo no, subiektywnie patrząc, są dwa powody, dla którego postawię na peceta Wojtka. A mianowicie jedna, jestem estetą i no też lubię ładniejsze rzeczy. Bardzo, ale mi bardzo się nie podoba ta obudowa Logi-, Logika. No, czuję taki vibe naprawdę starego kompa i, i czuję, że kupuję komputer nowy, który jest już stary. Takie mam poczucie wizualne, więc to tym mnie, y, ta obudowa Kruxa zdobyła, że mimo, że tam w środku się wiele nie dzieje, praktycznie nic, to już, wiecie, przyciemniane jest to hartowane szkło i błyszczy się i wygląda, kurczę, nawet z przodu nowocześniej. Także to jest jedna rzecz, a druga rzecz, chyba nawet ważniejsza, która decyduje, że wybieram tego peceta, no muszę przyznać, że ja jestem team zieloni bardziej, czyli Nvidia. E, I tutaj te rzeczy, które dają R T X-y, no bardziej mnie zachęcają, czyli to, że mogę sobie D L S S-a włączyć, to, że jest właśnie ten ray tracing. Mam też lepsze doświadczenia z R T X-ami, jeżeli chodzi o soft. Używam Nvidia Broadcast osobiście też w domu. Także no serce bardziej bije po zielonej stronie, więc jeżeli mam komputery, których ta wydajność jest podobna i nawet byłaby lekko dziesięć do piętnastu procent na korzyść Radeona, myślę, że zawsze bym spojrzał mimo wszystko w stronę R T X-a. Gdyby ta wydajność była je-, wyższa, to wtedy już bym chyba skusił się na Radeona. Sekcja komentarzy, dajcie znać, może wasza decyzja byłaby zupełnie inna. Ciekawe dlaczego. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!